Cześć, witam na kanale Okazje i Gadżety. Dzisiaj przyjrzymy się narzędziom marki Parkside, narzędziom mechanicznym, a powiem więcej, narzędziom akumulatorowym przeznaczonym głównie do ogrodu z najnowszej gazetki Lidla datowanej od piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli od najbliższej soboty. Będą to różne podkaszarki, będą to ciekawe piły, a na końcu zaś przyjrzymy się akcesoriowi czy gadżetowi na rower, tak, bo sezon się zbliża również. Zanim zaczniemy, zachęcam do subskrypcji kanału, czyli kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem, co pozwala mi rozwijać tak dynamicznie kanał jak do tej pory. Zaczynamy. W pierwszej kolejności, Szanowni Państwo, przyjrzymy się akumulatorom, ponieważ już właśnie od piętnastego będą dostępne akumulatory w dwóch wersjach, to znaczy albo akumulator dwudziestowoltowy, bo oba będą dwudziestowoltowe, tylko ten dwuamperogodzinny, ten mniejszy w zasadzie, raz, wraz z ładowarką sześćdziesięciopięciowatową. I ta ce-, i tu cena będzie za tą całość, czyli akumulator dwuamperogodzinny plus ładowarka dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to cena naprawdę rewelacyjna. Albo druga opcja, będziemy mieli akumulator czteroamperogodzinny, też dwudziestowoltowy, za cenę dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I tu uprzedzam, trzeba aktywować kupon w aplikacji, na telefon aplikacji Lidl Plus. Tutaj ta okazja cenowa, Szanowni Państwo, czyli okazja cenowa na te akumulatory, czy akumulator z ładowarką, uprzedzam, tylko do środy. Od soboty do środy. Wiem, że już piszecie Państwo do mnie też w komentarzach, że tych akumulatorów nie ma albo bardzo szybko schodzą, byłem rano, już nie było i tego typu wpisy. Natomiast tak wyjaśniam, że polityka Lidla polega na tym, że bardzo często te akumulatory dostępne są przy kasach i pan, pan kasjer bądź pani kasjerka po prostu spod lady, jak to się mówi, na Państwa prośbę wyciągają ten akumulator i Państwu mogą sprzedać. Także zmierzam do tego, że po prostu zachęcam do pytania w kasie o dostępność akumulatorów czy akumulatora i ładowarki.
Cena bardzo atrakcyjna, jeżeli o akumulatory i naprawdę ciężko je dostać, szczerze powiem. Idziemy dalej, Szanowni Państwo, na kolejnej stronie już takie typowo narzędzia ogrodowe. Mamy akumulatorowy sekator na tą większą baterię, którą wcześniej omawiałem, czyli, czyli dwudziestowoltową, bez akumulatora, bez ładowarki, uprzedzam. Cena to sto dwadzieścia dziewięć złotych, przecena rzędu siedemdziesięciu złotych. Jest to dużo. W zestawie klucz z gniazdem sześciokątnym, z wkrętakiem krzyżowym, klucz oczkowy i osłona na ostrze. Do czego się nadaje ten sprzęt? Do cięcia miękkiego drewna, takiego maksymalnie dwadzieścia osiem milimetrów średnicy oraz takiego twardszego, tu mówi producent o piętnastu milimetrach średnicy. Urządzenie dosyć ciekawe. Na stronie internetowej nie mogłem go znaleźć, żeby się przypatrzyć bardziej, jaka to moc i jak będzie sobie radził faktycznie z gałęziami. Jeżeli to, co pisze producent, jest prawdą, to jak najbardziej widzę, że narzędzie bardzo poręczne i myślę, że znajdzie swoich nabywców. Idziemy dalej. Poniżej mamy również za cenę sto dwadzieścia dziewięć złotych i również przecena rzędu siedemdziesięciu złotych akumulatorową pilarkę. Też na akumulator wspomniany dwudziestowoltowy, bez akumulatora, bez ładowarki, żeby oczywiście była jasność. W zestawie mamy osłonę miecza, olej do łańcucha oraz walizkę. Długość cięcia, bo co istotne tutaj jest, maksymalnie dwanaście i pół centymetra. Urządzenie do nieco grubszych gałęzi ewidentnie wskazane. No ciekawy jestem, jak tego typu urządzenie się sprawuje. I tak jak zawsze mówię, zachęcam, Szanowni Państwo, do komentowania, do dzielenia się w komentarzach opiniami na temat użyteczności dane urządzenie czy narzędzie się po prostu Państwu sprawdza, czy warto swojej ceny, jeżeli po prostu korzystaliście z niego. Po prawej zaś stronie za cenę dziewięćdziesiąt dziewięć złotych mamy akumulatorowe nożyce do trawy i krzewów, takie dwa w jednym, również na wspomniane baterie, te większe, dwudziestowoltowe. Ja szczerze powiem, do tego typu właśnie prac, no, jak najbardziej moim zdaniem służą te większe akumulatory. I wracając do tego akumulatorowych nożyc do trawy i krzewów, no bo tak przyglądam się im, takie dosyć zgrabne urządzenie, ale tak naprawdę no, nie mogę się od, odnieść wrażeniu, że przede wszystkim do takich niewielkich krzewów czy traw, czy krzewów. No nie wyobrażam sobie ogromnego żywopłotu tym przycinać. Co ciekawe, maksymalna średnica gałęzi osiem milimetrów, czyli niewiele. Nóż do cięcia trawy dwanaście, szerokość dwanaście centymetrów, natomiast nóż do cięcia krzewów długość osiemnaście, bo widzę, że zakładamy odpowiedni nóż tak naprawdę. W zestawie dwie osłony na nóż i walizkę. Jest to urządzenie trochę dwa w jednym do precyzyjnego przycinania krawędzi trawników i nadawania krzewom perfekcyjnej formy. Przechylana głowica umożliwia cięcie w trudno dostępnych miejscach. Szanowni Państwo, czyli urządzenie takie do pielęgnacji krzewów i trawników, do precyzyjnego wycinania, czyli jeżeli mamy taką fantazję, zdolności czy umiejętności, to możemy nadawać trawnikom i krzewom jakieś formy rzeźby i tego typu instalacje, bym to powiedział. Ciekawe urządzenie, cena niewielka, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jak ktoś już posiada akcesoria marki Parkside, mówię o ładowarce czy baterii, to jak najbardziej przy pielęgnacji precyzyjnym żywopłotu myślę, że się to jak najbardziej sprawdzi. Poniżej mamy za to akumulatorową pił-, piłę do gałęzi, czyli trochę taka lisica, tylko w formie ogrodowej bym to nazwał. Zdecydowanie na pewno urządzenie jest lżejsze. Co, co do ceny, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, cena atrakcyjna bez dwóch zdań. Długość skoku, bo to jest istotne, dwadzieścia milimetrów. Uważam, że wystarczająco. Maksymalna wydajność cięcia, czyli taka średnica tutaj dziewięćdziesiąt milimetrów w drewnie podaje producent, czyli całkiem nieźle. Oczywiście cena dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dotyczy samego urządzenia, bez ładowarki, bez akumulatora. I tutaj, szanowni Państwo, nie znalazłem tego odpowiednika gdzieś na stronie, żeby to porównać. Natomiast znalazłem, co ciekawe, taką piłę podobną, ale już na akumulator ten mniejszy, czyli nie dwudziesto, a dwunastowoltowy. I co ciekawe, bardzo ma pozytywne opinie. Co prawda opinii jest na ten moment niewiele. Parametry dosyć podobne, a waga, ale mówię o tej pilarce na mniejszy akumulator, to, to około kilograma, jednego kilograma, czyli urządzenie niezwykle lekkie. No domyślam się, że ta rzeczowa piła do gałęzi dostępna w tej gazetce na ten większy akumulator będzie nieznacznie cięższa, czyli samo w sobie urządzenie dosyć zgrabne i poręczne, tak się przynajmniej wydaje.
Idźmy dalej. Kolejna strona. Mamy podkrzesywarkę na większy akumulator dwudziestowoltowy i to jest akumulatorowa i teleskopowa podkrzesywarka. Trudna, trudne słowo, można sobie język na tym połamać. W zestawie mamy osłonę miecza, narzędzia montażowe, smar do łańcucha oraz okulary ochronne, co ciekawe, za cenę niespełna dwieście złotych. Aluminiowa rura teleskopowa w zakresie regulacji aż czterdziestu trzech centymetrów do wygodnego piłowania do wysokości czterech metrów. Przychylna głowica umożliwia cięcie w trudno dostępnych miejscach. Długość cięcia to około dwudziestu centymetrów, czyli w niektórych sytuacjach nie musimy w ogóle korzystać z drabiny, tylko z poziomu ziemi czy trawnika, naszego trawnika przycinać jakieś krzewy czy niewielkie drzewa. Jak najbardziej ciekawa ta podkrzesywarka. Po prawej zaś stronie trochę na podobnej zasadzie, czyli też teleskopowa, też akumulatorowa, tym razem nie podkrzeszywarka, a nożyce do żywopłotu, też na ten większy akumulator dwudziestowoltowy. Cena identyczna, bo sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, przecena rzędu pięćdziesiąt złotych. W zestawie między innymi mamy pas do przenoszenia, osłona ostrza, również okulary ochronne, ale nie mamy ładowarki i nie mamy akumulatora w zestawie. Zastosowanie oczywiście do roślin płożących i trudno dostępnych miejsc. Mówię odnośnie wysokościach, ponieważ tutaj cięcie również tak samo jak w poprzednim sprzęcie do czterech metrów może obsługiwać. Rura teleskopowa wydłuża się tutaj jeszcze więcej, bo siedemdziesiąt centymetrów. Natomiast długość całkowita urządzenia to dwa przecinek siedem metra. Maksymalna średnica gałęzi dwanaście milimetrów. I to jest akuratnie akcesoria takie, czy sprzęt właściwie do pielęgnacji żywopłotu, dużych żywopłotów. Tutaj raczej finezji przy tym nie będzie większej, kształtów pięknych nie będziemy robili jak w sprzęcie wcześniej, znacznie wcześniej omawianym, ale za to po prostu będziemy przycinać po prostu, czy docinać na przykład żywopłot na znacznej wysokości. Jak najbardziej ciekawe urządzenie. Dochodzimy do takich najbardziej, bo powiedzmy, konkretnych sprzętów. Mianowicie mamy dostępne akumulatorowe dwie piły. Dwie piły, jedna seria zielona, druga po prawej stronie widzimy seria czarna. I zaczniemy od tej zielonej, szanowni Państwo, dwieście czterdzieści dziewięć złotych, trzy lata gwarancji.
Akumulatorowa piła łańcuchowa na akumulator dwudziestowoltowy. Tu przychodzi jeden, z tego co zauważyłem, przychodzi jeden akumulator. Co ciekawe, długość cięcia około dwadzieścia trzy centymetry. Posiada jakiś hamulec anti-kickback i szybkie naprężenie łańcucha bez użycia narzędzi. Posiada automatyczny system do smarowania łańcucha. Ta po prawej, czyli ta performance, również posiada ten system, więc go już nie będę omawiał. Piła dosyć ciekawa, szanowni Państwo. Opisu tutaj dosyć mało jest tutaj opisu, więc po, posłużę się tu opisem dostępnym na stronie internetowej. I co ciekawe, na przykład waga tego urządzenia bez akumulatora, no bo to jest istotne, trzy przecinek dwadzieścia pięć kilograma. W zestawie mamy dostępny olej do łańcucha i osłona prowadnicy. Tak naprawdę oceny tak cztery, trzy na pięć bym powiedział. Ocen jest dosyć dużo, więc jest jakaś to miara, jest to jakoś miarodajne. I przechodzimy do takiego najkonkretniejszego narzędzia ogrodowego dostępnego w, w tej gazetce Lidla. Za cenę trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych mamy dostępną akumulatorową piłę łańcuchową już czterdziestowoltową, co oznacza, że po prostu tu wpinamy dwa akumulatory, czyli nie wchodzi jeden akumulator, a aż dwa. Cena, tak jak wspomniałem, niespełna czterysta złotych, pięć lat gwarancji. Posiada funkcję tego Bluetooth łączenia, ale to nie będę omawiał. No myślę, że to nie jest najważniejsze w przy akurat nie takiej pile. Co jest natomiast istotne, długość prowadnicy czterdzieści pięć i pół centymetra. Łagodny rozruch, bezszczotkowy silnik, oczywiście jeżeli chodzi o serię Performance, charakteryzujący się z założenia dłuższą żywotnością od tych silników stosowanych w seriach zielonych. Dopłata, tak porównuję te piły, dopłata sto pięćdziesiąt złotych, ale wydaje mi się, że warto tutaj jak najbardziej. Tutaj sprawdzimy jeszcze inne parametry. Zdecydowanie jest cięższa, bo bez akumulatorów trzy przecinek osiemdziesiąt dwa kilograma waży. No jest to zdecydowanie więcej. Jeszcze musimy doliczyć dodatkowy akumulator, bo wchodzą tutaj dwa. Długość cięcia natomiast to trzydzieści osiem centymetrów. Jest tylko sześć opinii, średnia trzy i pół. trzy i pół na pięć. No ciężko tutaj powiedzieć odnośnie tak użytkowania, takiego sensu stricte użytkowania, ponieważ bardziej tutaj problemy dotyczą albo wysyłki, albo od razu wady, którą się użytkownik spotkał. Natomiast nie ma jakichś takich opinii, które by mówiły, że po użytkowaniu wypina się to i to, albo nie działa to i to, albo nagrzewa się to i to, więc nie ma takich opinii, przynajmniej ja nie spotkałem. Mimo wszystko, Szanowni Państwo, ja bym się skłaniał pewnie do tej drugiej piły, czyli mówię tej za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, bardziej bym ją brał pod uwagę. Dopłata sto pięćdziesiąt złotych, jeżeli ktoś dysponuje akumulatorami, no taka konkretniejszy sprzęt bez dwóch zdań. No, nie wiem, ja osobiście nie korzystałem. Jeżeli, tak jak mówię, mieliście Państwo do czynienia z zieloną bądź czarną serią, jeżeli chodzi o piły łańcuchowe, dajcie proszę znać w komentarzu. I tutaj, jeżeli chodzi o ogród, na końcu mamy, Szanowni Państwo, za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych akumulatorowy odkurzacz i dmuchawę do liści, również czterdziestowoltowe. Co to oznacza? Również dwa akumulatory wchodzą w skład. Prędkość maksymalna nadmuchu, no bo tu jest to bardzo istotne, dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. Worek pojemności czterdzieści litrów. Jest to takie urządzenie właściwie trzy w jednym, dmuchawa, odkurzacz i zintegrowana funkcja rozdrabniacza. Tutaj, jeżeli chodzi o ten rozdrabniacz, to zmniejsza objętość liści maksymalnie piętnaście do jednego, sześciostopniowa regulacja obrotów oraz tryb turbo. Ciekawe urządzenie przydatne w ogrodzie. Domyślam się, że też będzie swoje ważyło. I Szanowni Państwo, to jest już koniec, jeżeli chodzi o ogród, o narzędzia marki Parkside. Natomiast kanał nazywa się Okazje i Gadżety i nie tylko Parkside'em człowiek żyje, jak to się mówi, ale znalazłem bardzo ciekawy gadżet, czy sprzęt, czy akcesorie, ro-, akcesorium rowerowe w, w rzeczowej gazetce Lidla, mianowicie bezprzewodowy licznik rowerowy za cenę jedynie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, automatyczne włączanie podczas ruchu, baterie są w zestawie, klasa wodoszczelności I P czterdzieści cztery, wyświetlacz L C D z podświetleniem, z mocowaniem na klips. Bardzo ciekawe, jeżeli ktoś nie ma jeszcze licznika albo tylko korzysta z telefonu, no daję pod rozwagę, no bo cena naprawdę atrakcyjna. Ja jestem tylko ciekawy, jak to będzie, jak to jest, y, zamontowane do roweru. Czy może tu jest jakiś G P S, nie G P S, końcówka na szprychę. No oczywiście z tym G P S-em myślę, że w tym przedziale cenowym to tylko się mogę uśmiechnąć. Natomiast naprawdę wracając do, do, do mówię, tego merytorycznego rozpatrzenia tego licznika, cena niespełna trzydzieści złotych, jak najbardziej atrakcyjna. To by było na tyle. Dzięki, Szanowni Państwo, za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!